Przede wszystkim gra, gratuluję Stali Gorzów, bo e, jak się okazało, była to mocniejsza drużyna, z, przez, patrząc przez pryzmat e, dwóch meczy, które odjechaliśmy e, z Gorzowem. E, ale cóż, no, te dwa punkty, które wyrwaliśmy u siebie na torze, były kluczowe, jeśli chodzi o awans do pierwszej czwórki. No i oczywiście, my, oczywiście jesteśmy z tego zadowoleni, bo to jest odzwierciedlenie tego, co zdobyliśmy w rundzie zasadniczej, a więc na czwartym miejscu skończyliśmy i fajnie, że wywalczyliśmy również w play-offach to czwarte miejsce, które daje nam udział w, w kolejnym, kolejnym, kolejnej walce o, o medale.
Cieszy mnie, że bo przygotowania były pod kątem meczu zagrożonego, niemniej położona plandeka i opad był na tyle duży, że w niektórych miejscach gdzieś tam podciekło i trzeba było tutaj popracować nad zwłaszcza pierwszym łukiem. A przez to i start troszeczkę może też dostał i, i do, y, troszkę dostał troszkę więcej, więcej, y, że tak powiem, y, pracy poszło też w koło y, jeżdżąc, y, ale no, zawodnicy wyciągnęli wnioski, no jednak ci liderzy, zwłaszcza Martin, bardzo jestem zadowolony z jego startu, bo to przecież dopiero drugi start po kontuzji Oskara Palucha, to taki języczek uwagi, dwa wygrane wyścigi i to jeden w obsadzie seniorskiej, to, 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 to świetny wynik jak na młodego chłopaka, który praktycznie pierwsze zawody zalicza po kontuzji, e, po przerwie spowodowanej kontuzją. E, no Szymon troszkę miał jakieś tam problemy na tym torze, no trochę był odmienny, troszkę inny, trzeba było troszkę dużo go czytać, ale z drugiej strony no, widziałem, że e, Torunianie też się męczą, męczą na tym torze. E, to nas tylko, można powiedzieć, napędzało i to po pierwszej serii, gdzie było, można powiedzieć, tak mocnym uderzeniem, dwa razy po pięć jeden, no to e, to w pierwszej fazie, nie serii, to, to utrzymało wynik, później no, odrobili e, Torunianie taktyczne i cztery dwa, ale mówię, Patryk Hansen, no można powiedzieć, zawiódł, no bo ja rozumiem, że młodzieżowiec też e, chce kiedyś wygrywać, ale patrząc na dyspozycję jeszcze e, toruńskich młodzieżowców i na Patryka, to liczyłem na to pod tym numerem, że te przynajmniej po punkcie przywiezie w tych pierwszych biegach, dlatego nastąpiła zmiana i tu e, też byłem trochę zawiedziony, bo Wiktor no, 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 zepsuł ten start pierwszy, ale no widziałem, że jest, jest, jest dobrze dysponowany, zmienił motocykl, sprzęgło poprawił. No i dla takich biegów jak jest trzynasty, no tylko serce się raduje, warto żyć i pracować, bo, bo gdyby nie e, utrata powietrza w ogumieniu, no to pewnie by dowiózł tą drugą pozycję, no ale Punkty ładne zrobił i myślę, że, że niedużo, ale, ale też to cieszy. Także generalnie można się cieszyć, ale z drugiej strony trzeba popatrzeć w przyszłość, bo rywal będzie o półkę wyższy, trudniejszy. I mało jest czasu na przygotowania, zwłaszcza te logistyczne, bo, bo tu trzeba podpracować nad sprzętem. Dla niektórych chłopaków trzeba pomóc, zobaczymy, jak to zrobimy. No cóż, dzisiaj się cieszymy, a jutro zabieramy się do pracy.
Po prostu drużyna e, Gorzowa była e, silniejsza. E, Początek na pewno nie, nie udał nam się, jeśli chodzi o, o dopasowanie motocykli. Wydaje mi się, że te, te dwa biegi przegrane po pięć jeden ustawiły niestety mecz na naszą niekorzyść. Później gdzieś tam w jakimś momencie dogoniliśmy i liczyliśmy na to, że pójdzie to w dobrą stronę. No ale cóż, końcówka okazała się popisem Gorzowa i my w tej chwili koncentrujemy się już na tym, co przed nami w piątek.